Tylko Tiger wąsem, nie chcę się zaprzyjaźnić. Ej, patrzcie, par, gościu ma ten, taki zajebisty kaszkiet, ten z wąsem. Wiecie, co jest kaszkiet?
Czekaj, czekaj.
Tak, musisz najechać na mnie.
Czekaj,
Kaszkiet. Mycka z daszkiem.
Uwaga, uwaga, pyta kropka P L. Uwaga, uwaga, pyta kropka P L. Pyta kropka P L. Nie rozmawia, pyta kropka P L. Nie rozmawia. Uwaga, uwaga, tutaj wśród e, demonstrantów przechadzają się panowie z pyta kropka P L. To jest zupełnie bez sensu.
Każdy chyba się zdążył przyzwyczaić do tego, że jesteśmy teraz proekologiczną bojówką pacyfistyczną, już nie, proekologiczną bojówką performerską, nie, to performerską też wyrzućmy. Ekologiczna bojówka reporterska pyta kropka p l. Koniec szczytu klimatycznego, w związku z czym prezydent Szambelan Trzaskowski ogłosił, że nie trzeba płacić za bilety i fajnie, bo pojechaliśmy bez biletu. Jeden kupiłem, bo nie wiedziałem, jak kupowałem, że nie trzeba kupować. Czym się różni tak naprawdę ta demonstracja dzisiejsza od tej ostatniej?
Tym, że tutaj y, są osoby pełnoletnie, a tam były niepełnoletnie i tamte uciekały z Polaka i z Majzy, a te nie.
Tutaj e, hasła na platformie, tutaj jakaś flaga na, na też, dzień dobry, Animal Liberation, dzień dobry, kłaniam się. Pan jakoś...
Nagrywamy na żywo, to posłuchamy.
A, no my też nagrywamy na, na żywo, robimy, pokazujemy, spoko, spoko.
No ja państwu nie przeszkadza.
Elegancko. Ty jesteś uczestnikiem, czy bardziej obserwatorem?
No ja sympatykiem.
A, okej. Dobra, to, to jest taka gwiazda. Human Liberation.
Animal Liberation.
Animal, a nie, a, to, a nie, Human na dole, zobacz, widzisz?
No chyba zawsze jest na dole.
A, no. I want a hot boyfriend, not earth, no tak, no prawda.
A ty się nie łapiesz już. No, może kamerzysta.
Ja na młodych, to co mnie najbardziej wkurza w młodzieży, to to, że już więcej do niej nie należę, wiesz. Kasa nie zastąpi chleba.
A, Young till I die, no.
Antifa idzie już, ja pierdolę.
No, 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 no. Ciekawe, czy będą ten, będzie ten oddział L G B T-owski też, bo, bo było ostatnio.
Dobra, to ja wam nie przeszkadzam.
Trzymaj się.
Co oni mają, kurwa?
Make Earth cool again. Czyli żeby ziemia była z powrotem e, zimna. No, tutaj czarny kot, czyli symbol Antify chyba kiedyś. Ej, super to zrobiliście, sorry, bo tak wiecie, dobra, nas nie lubicie, bo jesteśmy pytą i tak dalej, ale to jest fajnie, naprawdę fajnie pomyślane. Ale to sami robiliście, czy?
Tak, sami, własnymi rękami.
Super. I ten czarny kot, co, co on symbolizował?
To jest żbik, e, który jest symbolem naszego związku zawodowego, inicjatywy pracowniczej.
Żbik? Aha. To ten żbik to był łącznikiem między Mokotowem też a Żoliborzem. No biegł, no, no.
E, no, między Żoliborzem nie.
Dzięki, no.
Mokotowem a Żoliborzem.
To wiemy. Pobi- pozdrawiamy, ładny kotek, uwielbiamy koty. Klepsydry, tak, klepsydra.
E, czego symbolem jest klepsydra? Tego znaku chyba jeszcze nie widzieliśmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czego symbolem jest klepsydra? Bo widzę, że ten motyw się powtarza, że on jest i tutaj na głowie byka bodajże i jest na tej fladze. Czy jest jakaś nowa, czy jest jakaś organizacja, czy to jest jakieś odniesienie do nieskończoności, czy...
To jest organizacja.
Aha, jak się nazywa?
Eee, kurczę, żebym teraz dobrze powiedział.
O.
O, <laughs> dziękuję.
Jak?
Extinction Rebellion.
Extinction Rebellion. Aha, to jakaś nowa organizacja.
Szczerze nie wiem, tak to.
No to skąd masz ten, ten, to?
Rozdawali.
Zero carb, zero węgla or zero future. A, w ten sposób. Ale but zero carbon, yes, you understand it.
I don't. You don't understand it?
You understand it, yeah?
Yeah, I'm.
Yeah, but, but you know, like, like you have uh, six stomach, you eat carbon.
Oh yeah, but, but like I, I'm saying, like the carbon.
Yeah, uh, yeah. Yeah. Tiger, Tiger, czy ty, czy ty na przykład też jesz węgiel, jak masz sranie, czy raczej, czy raczej nie? Bo tutaj pan powiedział, że o, w ogóle uciekł.
Ja wpierdalam jajoki małych frajerów, kurwa, na śniadanie łyżkami.
Jajo, ojej, ja, kurwa, pluję na was, kurwa. <laughs> Tiger, ojejku. Cal planetę dietą, wybierz weganizm, głosi e, afisz. Tak, Ziemia jest płaska. A czy, a czy inne planety też są płaskie? Nie, nie ma innych planet, daliście się oszukać. O, dzień dobry, witamy doktora Odpowiedź, kłaniam się. Bardzo dziękujemy, ostatnio mm, opublikowaliśmy to, co pan mówił, w sensie w internecie, na YouTubie i bardzo spotkało się z bardzo pozytywną y, tym odzewem. Y, I, i jakby to cieszymy się, że...
Jeszcze mam od dalszy ciąg.
Ma pan jakieś nowe y, pomysły? Na, o, nowe tutaj. Różne trendy wzrostowe przyspieszające ponad miarę Ziemi. To zwiększa zagrożenia. Potrzebne hamowanie tego irracjonalne, bardziej zrówno... Y, racjonalizacja dla bardziej zrównoważonego rozwoju różnych sposobów energii odnawialnych, zmniejszenia rozpiętości, rozwiązania konfliktu, wejścia człowieka na poziom adekwatny dla niego, działania według wyższych zasad etycznych i logicznych. Oby dalej. Tutaj zaczynamy spotykać N P C-ów, którzy, e, takich zarówno złych N P C-ów jak Tiger Bonzo, jak i... Tak, to on jest N P C-em, czy on jest bardziej...
Że jemu się chce tak przyjeżdżać co chwilę do Łodzi.
No, z Łodzi on jest?
No, oryginalny tak.
A nie z Poznania? W Tiger?
Chuj, znaczy mówię, że ten oryginalny tak.
A, prawdziwy, a prawdziwy, nie no, prawdziwie tak.
Ten y, prawdziwy jest w sumie spoko ziomalem.
Mhm.
Robi fajne rzeczy.
A ten bonus B G C jest spoko, będzie na roście Korwina.
Piosenki nagrywa.
Ktoś mi pisał, że wyglądam jak chudy bonus, e, bonus, tam, <laughs> bonus L G B T. Tiger jest low, jest low levelem mobem. Aha. E, Tiger coś szybko odpuścił. Czemu oni nie lubią Roxany Węgiel? Nie znam laski. Tiger jest bossem.
Nie wiesz co to? To jest laska, która wygrała Eurowizję dla dzieci.
To?
I jest Polską, Polką.
Eurowizji coś takiego? Ona nazywa się Węgiel?
No. I dlatego, i dlatego Greta ma ból dupy o to, nie?
O, Carbon, no. Aha.
Że wiesz, że po prostu ona nie lubi ogólnie Roxany. Nie wiem, o co chodzi.
A pamiętasz, jak Hana Solo w Karbonicie zatopili? Ja ok tęskniłem, ja też za tobą zwierzaku tęskniłem. Dariusz, ha, ha, ha. E, he, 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 he.
Rafał. <laughs> No, you run away.
You run away.
Tiger Bonzo came to me, and I just, he's, he's a famous rapper from Antifa, no, he's great.
Uh-huh.
And yeah, where are you from?
Okay. Turkey. I'm from Turkey.
Turkey. In, in Turkey, they also eat uh, carbon when they...
Yeah.
Uh,
No, the, yeah, carbon can be good or carbon can be okay.
yeah, but it's zero carbon. You're not tolerating carbon at all.
Like, okay, so okay, I'm sorry.
You're not a tolerant person.
So this is my mistake.
So yeah, can you can you give me? The, yeah, but you want to be discriminative for carbon?
No, no, <laughs> of course not actually. Like, okay, so thank you.
Okay, so me, maybe give me this. I will not take it.
Oh, you no, no, no. Okay, I will just hold it.
Yeah. Oh, no, yeah. Oh. Ach. Niestety, nie chcą oddawać swoich transparentów, chociaż dostali je zupełnie za darmo. I co im szkodzi? O, tutaj mamy. Właśnie pani ma dwa może, a nie, jeden, przepraszam bardzo, myślałem, że dwa. Kiedyś dzieci kwiaty, dziś my, dzieci plastiku. Ale czujesz się jak trochę dzieckiem plastiku? Masz torebkę taką faktycznie tutaj.
Zgadza się.
I, i dużo elementów. Czy starasz się wyeliminować takie rzeczy ze swojego ubioru, tak jak ludzie, którzy nie chcą zabijania zwierząt dla skór czy dla futer, eliminują te skóry i futra ze swojego ubrania, swojej garderoby. Czy ty starasz się eliminować też plastik?
E, tak, staram się.
Hmm?
Ubrania kupuję głównie w sklepach z, z używaną odzieżą.
Tu nie ma poliestru żadnego, przepraszam bardzo, nie będę dotykał.
Chodzi o... Znaczy...
Nie, nie, chodzi mi o, o, to, o tą tego garsonkę, płaszczyk, tak.
No jest kupiona z, second, z po prostu z lumpeksu, więc na pewno ma.
Bo chyba ma jakieś włókno też. Y... Czyli tak nie, trochę nie zwracasz uwagi tak naprawdę, że możesz przyjść na taki...
Ale nie płacę za to sieciówką.
Aha, no tak, ale najpierw sieciówka zarobiła, a potem jeszcze raz jakby na drugim rynku. A jednocześnie idąc na szczyt, na protest klimat, na strajk klimatyczny, nie patrzysz, żeby założyć rzeczy, które nie mają plastiku, nie?
No nie będę, nie będę leciała do sklepu kupować nowych ubrań, skoro mam dobre, niezniszczone i mogę w nich chodzić.
Ale można kupić też tanie w lumpeksie, do, używane w second handzie, do, eleganckie, dobre, piękne, nie zawierające e, sztucznych włókien.
Zgadza się, ale w momencie, kiedy coś mam od kilku lat i mogę w tym chodzić, to chyba...
Mm. A to kilka lat temu nie tolerowałaś, znaczy nie dbałaś o środowisko?
Nie, dostałam ten płaszcz.
E, Tiger tak za nami łazi, nie?
Kwestie organizacyjne.
Oj.
Kwestie organizacyjne oraz ogłoszenia drobne łazi, czy nie? Bo zgubi... Ja, ja za nim tęsknię już trochę, szczerze mówiąc. Wolałem jak był. Chodź od drugiej mańki, zobaczymy jeszcze ten. Po, po, gramy z nim w Tigera i myszkę. Tutaj.
I boję się lokalnych końców świata.
Mm. Mm. Tak się tam ten...
Ale potem przypomina mi się tegoroczny obóz dla klimatu. Przypomina mi się pół tysiąca osób.
Zróbmy może z Tigerem Benny Hilla, tylko że on jakoś tak się nie rzuca w oczy, trzeba go oznaczyć jakoś.
Prowadźmy go w jakiś ciemny kąt po prostu.
No, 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 no. No i elegancko. Powiem ci, że trochę się jednak czuję, że taki lekko... Czy mogę pożyczyć? Przepraszam, bo już widzę, nie używacie transparentu. A ten... Yy, sami robiliście? W ogóle fajnie, może... Tak? Fajny. Less plastic is fantastic. Mhm. Kto z was robił? Ty, ty czy ty? Ty robiłaś? Ładnie. Możemy pożyczyć, bo już...
No nie wiem, jakby chcielibyśmy go wziąć, tylko
A długo... Z powrotem. Dobrze, a będziecie tutaj długo?
No nie wiem, właśnie chyba raczej
Dwie minuty, trzy, pięć? Dwie. Minutę.
No raczej mało.
Ja podejrzewam, że wcale nie zrobiłaś tego sama, tylko że to wszystko jest rozdawane. A torby L G B T też sami uszyliście?
Nie.
Jak gdzie dają takie?
W Tigerze.
W Tigerze, on tam chodzi, ja go znam. Człowieku! Człowieku! Nie gwizdać!
Nie lubię takich głośnych dźwięków strasznie koło mnie.
No. Ale taki w stylu, w stylu gwizdania, czy w stylu człowieku?
Weź kurwa, jedno i drugie.
<laughs> No. No. Jedyny ziom, z którym miałam bekę, to syn księdza człowieku był. Jedyny ziom, z którym miałam bekę, syn księdza człowieku był, to był on, to on. Kłaniamy się z takim pytankiem, możemy małym, to znaczy, czy jest, nie ma takiego trochę poczucia, że jest trochę przykro, że to jednak nie zieloni organizują dzisiejszy protest przeciwko właśnie, e, czy ten klimatyczny, tylko że zieloni to jakby tak troszkę z boczku, a to miasto spija śmietankę, że tak powiem, nawiązując do Czajki.
No nie, ja to widzę zupełnie inaczej, to młodzież organizuje.
No.
Ta młodzież rzeczywiście jest e, antypartyjna, antypolityczna, głównie antypartyjna.
Mm.
No politycy polscy dosyć sobie zasłużyli na taką nieufność młodzieży.
Ale ile w tych hasłach jest takiego prawdziwego entuzjazmu, ile oni naprawdę są w stanie zrobić dla planety, dla zieleni, dla ekologii, a ile to jest po prostu, na ile jest moda, jakiś zwyczaj, jakiś taki...
Nie, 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 no ja, ja myślę, że oni są bardzo dużo w stanie zrobić i chwała Bogu, że to robią.
Ale na, tak dokładnie, na przykład co, bo bardziej jakieś takie działania typu segregacja odpadów mają, czy...
Nie, nie, no to, to co oni robią.
Mm.
Oni są przede wszystkim ogromnie kompetentni. Jak ja czytam teksty, to ich trzeba pytać, co robią.
Mm. Ale co robią, tak? No. Mm.
No, robią ogromne demonstracje, ogromny nacisk przede wszystkim na polityków wszystkich opcji.
Mm. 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 Na pana również, czy pan się nie uważa za polityka?
Wszystkich. Tak, ale o nie, no, ja się nie uważam za polityka, raczej e, jestem dzia- raczej działaczem społecznym niż politykiem.
Ale jednak siłą rzeczy trochę pan...
E, niemniej tak, także e, jako nacisk na Partię Zieloni, oczywiście, że tak.
Mm. Nie tylko zresztą społecznym w sprawach ekologii, bo też był pan na Kongresie Kobiet, widzieliśmy pana ostatnio.
E, no ale to akurat nie, nie, nic wspólnego z tym. E, e, na Kongresie Kobiet owszem byłem, no my zawsze jesteśmy.
Mm. Jako działacz społeczny, czy jako polityk, czy bardziej tylko po prostu facet jest...
E, I to, i to, i to, i to.
Mm.
No, ja działam z kobietami na rzecz praw.
Ja też działam z kobietami głównie.
<laughs> No ale w trochę w, w innym sensie przynajmniej ja także.
Mm. Mm. No, no, no rozumiem.
Więc no, czy moja obecność na Kongresie Kobiet, gdzie zresztą było bardzo, bardzo wiele zielonych tematów.
Mm.
To też mnie cieszy.
Tak, wykład pani Spurek był o tych krowach, kobietach, no.
No, było różne, różne i polityczne deklaracje, i,
Mm. Taka najmocniejsza deklaracja, która najbardziej rozpaliła pana serce na Kongresie Kobiet.
e, a może coś, co mi się nie podobało.
O!
E, ale w związku z tym nie wymienię.
Jasne.
Że e, tak, jedna z prelegentek powiedziała, wyrażała się o mężczyznach parsiurki w garniturach.
Bez nazwiska, ale no.
E, więc e, ja uważam przede wszystkim, że nie dotyczy wszystkich mężczyzn i też takie uogólnianie.
No siurki takie słowa, takie, no, pytki jeszcze, pyty, no, to, to jeszcze, ale tak, dokładnie.
E, e, no, <laughs> także.
Dobrze, to tak, w takim razie to się nie podobało, nie podobał się język. Bardzo dobrze, dziękujemy za te konkrety. Już niedługo, tylko na pyta kropka p l nowe tajemne materiały na temat tego właśnie, jak w Polsce dyskryminowani są też e, ludzie starsi, emeryci. Czy to jest to organizacja właśnie Polskie Babcie? My, my widzieliśmy, kłaniam się, dzień dobry, dzień dobry. Ale my ostatnio, nie, my ostatnio nawiązaliśmy kontakt z babciami. Pani nie jest babcią jeszcze.
Wie pan co, tyle pan nam zdrowia napsuł pod tą telewizją.
Jak? Ja? Wy mi napsuliście, mam dziurę w nodze.
A gdzie pan teraz pracuje?
Ja dla YouTube'a, pyta kropka p l. Pyta kropka p l.
Tak?
Nie, tak, nie chciałem przychodzić do telewizji, bo tam stali jacyś ludzie cały czas pod, pod telewizją i na mnie krzyczeli i mi wymyślali, później jestem szczują, mędą. Jeden mnie kopnął, zrobił mi dziurę w nodze, kabelek mi urwali, mikrofon mi zepsuli pojemnościowy, taki mały Sennheisera, no. Ale a jak ja zepsułem pani krwi, że co ja zrobiłem? W sensie...
No, pan jest. Wie pan, kim pan jest.
Ale nie, to nie chodzi... Argumenty ad personam, kto kim jest, ale co zrobiłem?
<laughs> To to jest ten pan, co?
Dobrze. A, Janusz, tak. Dzień dobry, no. Don't make us the last generation. Dlaczego tak dużo tych, dlaczego te hasła są po angielsku prawie wszystkie, przepraszam bardzo, bo tutaj po angielsku, tutaj po angielsku, wszyscy, ale to Polska, no to co? Żeby zrozumieli politycy.
To jest międzynarodowe.
Pani myśli, że oni znają angielski, ci politycy?
Myślę, że tak, mam taką nadzieję, ale to jest międzynarodowy marsz.
A, rozumiem, czyli to jest marsz międzynarodowy, czyli to pokazywanie haseł, to takie, to takie niech nas zobaczą proekologiczne, to nie odnosi się właśnie tutaj do PiSu, do partii rządzącej, czy do, do władzy, do telewizji, do administracji publicznej, do parlamentu, tylko odnosi się właśnie do Donalda Trumpa i to też trzeba podkreślić. To mi się, siema, siema, pytać macie po angielsku? No masz. Ja nie rozumiem po angielsku, nie można by było po polsku. Jaki?
Kurde, czekaj, bo ja nie wiem, co tu jest napisane, bo ja tu z przypadku jestem.
A tak, ale jak to, kto to zrobił w takim razie? To...
No, to jest ta baba i...
A, wy robiłyście, tak? Ale na Z P tach, czy to było w czasie wolnym?
Nie, w domu! Tak.
Poświęciłyście czas, środki, tak?
Tak.
Czy to jest ekologiczne, zostało ze śmietnika wyjęte, czy...
Nie, pod, pod prysznica.
Pornhub? Co to chwilkę, chwilkę. Don't old watch porn, czyli nie starzy oglądają Pornhuba, no ale starzy... Nie, nie rozumiem, mi przetłumaczyć.
Przetłumaczymy. No to e, nie za starzy, aby oglądać Pornhub, ale za starzy, aby patrzeć, jak nasza planeta umiera, coś takiego.
Ale starzy oglądają Pornhuba.
No w sensie... Inaczej! Chwila!
Kto wymyślił hasło?
Tak? Ale starzy og- oglądają! Ale starzy oglądają Pornhuba.
Pomyłka, nie za młodzi, nie za młodzi.
Ja takie brzydkie słowa w ustach tak ładnej dziew...
Dlaczego nie? W sensie, to jest strajk, tu trzeba wyrazić emocje.
Kontrowersyjne.
No i emocje są najczęściej wyrażane przez przekleństwa.
Mhm. Jakbyś tak miała puścić, powiedzieć jedno zdanie do Donalda Trumpa, który pewno usłyszał, coś powiedziała.
Więc... O nie, no nie!
Jebać policję, to na pewno.
Tak. Mm.
Co?
Ci to wymieniają kasę, ci chciarze.
Cinkciarze, no.
Że klimat change, change klimat, change klimat. O, dzień dobry, pan tu jest zawsze. Klimat. O, maseczka. Dzień dobry, kłaniam się, ale to taka maseczka napisu, czy naprawdę?
Nie, nie, to jest taka maseczka
Skąd my się nie poznajecie? Poznajecie, ale nie pamiętam, skąd się znamy.
przeciw, przeciwpyłowa. To było...
A, z demonstracji przeciwpyłowej, no. No.
Tak.
I to udało się?
Lepiej się oddycha.
Dziękuję. No i się przyszliśmy, proszę państwa.
Tak.
I to taka pyta, mało już luda, a my wkrótce już na takim większym czymś, robi się ciemno, idziemy się położyć i płakać. Dziękujemy wam bardzo, to była krótka, ale potrzebna światu pytka. <laughs>
Uwaga, pyta kropka p l, e, uwaga, uwaga, pyta kropka p l, pyta kropka p l, nie rozmawia, pyta kropka p l, nie rozmawia. Uwaga, uwaga, tutaj wśród e, demonstrantów.